Cześć, z tej strony Czester.
Siemka.
Jest z nami dzisiaj Rafał. Chcielibyśmy wam złożyć e, od całego Czester Team e, życzenia świąteczne.
Tak, i oczywiście od G R Jakimowicz tak samo.
Tak, konkretnie od gospodarstwa. Nie ma z nami, niestety Michała nie udało się. Był plan, żeby z nami nagrał, ale niestety musiał do pola pojechał, bo się śpieszył tam i dlatego nagrywamy we dwójkę, a z racji, że wkrótce święta będą, no to chcieliby, chcielibyśmy wam złożyć e, życzenia oczywiście
Tak. Tak, zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i tak jest.
i szczęśliwego nowego roku.
Tak jak widzicie w tle, my dalej walczymy, nie poddajemy się.
Tak, nadal wa- walczymy, mamy zimę co prawda, ale bez śniegu niestety.
Tak. Tak. osiemnastego grudzień, jak się nie mylę? Albo dziewiętnastego już nawet.
osiemnastego, tak, mamy osiemnastego grudnia chyba. Ten akurat filmik będzie puszczony w Wigilię, to będzie niespodzianka taka z rana.
Tak. Tak, taki wasz bonusik, także tak właśnie wyglądamy.
<laughs> Tak, żebyście nas dobrze rozróżniali, ja jestem Czester, to jest Rafał.
<laughs> I tak jak na poprzednich vlogach, tak. Ja jestem Rafał, tak jest. Tam nawet filmy ode mnie z gospodarstwa, z Gier Wilk też się pojawiają na kanale.
Jak macie jakiś pomysł co do e, oznaczenia vlogów, które będzie Rafał nagrywał, żeby konkretnie...
Tak, żeby była właśnie jakaś różnica, to czekamy właśnie na jakieś propozycje, jak mamy je podpisywać, żebyście wiedzieli właśnie jak to, jak to...
Tak, żeby nie było wszędzie podpisane Czester Vlog, bo gdzie nie będę ja występował, tylko Rafał będzie sam nagrywał, no to fajnie byłoby, jakby to było podpisane, że to jest akurat on nagrywał ten vlog.
Tak, tak. No, żeby to była jakaś różnica, nie? Chyba, chyba że wolicie, żeby zostało tak jak jest, no to zostawimy tak jak jest, nic się nie dzieje.
A akurat cię... Tak, to piszcie w komentarzach, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, nie zapominajcie o subskrypcji i dzwoneczku, żeby być na bieżąco, jeżeli wam się podobają nasze vlogi.
Tak. Tak, tak, to jest właśnie najważniejsze, wspominamy na tym na samym początku, bo przez to, że klikacie właśnie nam łapki do góry, e, motywujecie nas do, do działania, nie? Żebyśmy tych vlogów nagrywali więcej, bo mówię, cały, my się cały czas też tego uczymy, jak to robić, żeby właśnie to wam się podobało.
Tak, dziękujemy za te miłe komentarze właśnie co do tego, żebyśmy...
Także, także są dużo komentarzy właśnie, tak, tak, dużo, dużo komentarzy się pojawia właśnie pod, pod filmami, nie?
Oczywiście są tam komentarze ty, tej krytyki, ale to, to się również właśnie yy, dobrze, że są, bo wiemy, co mamy zmienić, tak.
Ale bardzo dobrze, że są. Tak, bo poprawimy się, nie? Tak, tak, poprawimy się, żeby właśnie te, te... My jesteśmy otwarci na każde wasze, wasze pomysły, nie? Jak mamy, jak mają te vlogi wyglądać. Także tak jak widzicie, no... Jedziemy dalej, nie ma co stać, bo powiem wam, no kurde, jak będziemy stać gadać, to ja znowu kolejną nockę będę miał w plecy. Zamiast spać, to, to będę orał, tłukł się ludziom pod oczami.
Dobra, nie przedłużamy, trzymajcie się, cześć.
<laughs> Cześć!
Dobry, można wsiąść?
Siemka, cześć. Siadaj, już się tu rozkładam.
Zawsze siedzenie rozkładam i Rafał. Nie muszę się męczyć. No.
Słuchaj, widzisz jak ty masz ze mną dobrze, widzisz?
No ba.
Jedziemy, jedziemy na
Furę zamykamy, tam o stoi cienko.
gwiezdny sprzęt, zielona strzała.
Cienko od Rafała. A on to jednak lubuje się w zielonych maszynach.
Tak, tak. I powiem wam, jednakowo brudne. Jak i jeden, tak i drugi. Także, sorry. Także jedziemy, tutaj mamy taką dość, dość dużą działkę do zaorania. Nie wiem, ile nam to zejdzie, ale zaraz wam wszystko pokażemy na spokojnie.
Tak, tutaj jest taka mała działeczka do zaorania, później jedziemy naprzeciwko gospodarstwa, tak, będziemy orać.
Tak, tak, no.
Zobaczymy, może coś nagram pod muzykę. Taki mam plan, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Będę się starał, bo to, żeby jak będziesz, nie wiem, czy będziesz latał od góry, czy nie, ale żeby to pole ładnie wyglądało, to będę musiał się postarać. <laughs>
Czyli mamy rozumieć, że starasz się tylko wtedy, kiedy cię nagrywają.
Tak, jak, jak szef widzi. <laughs>
<laughs>
Nie no, ale słuchajcie, zawsze lepiej żartować, kurde, niż, niż płakać. Powiem wam, oram to pole w poprzek. Dlaczego oram w poprzek? Bo jest w kwadracie. E, uprawiamy i siejemy cały czas, e, tak jak idą rzędy, a każda orka idzie po prostu w poprzek, żeby równać po prostu to pole. Dlatego mamy tutaj takie troszkę wyboje, no bo wiadomo, kombajn też swoje waży. Nasz kombajn jest na, okej, przednie opony ma metr szerokości, e, ale, ale wiadomo, no też swoje tam ugniata, dlatego porobił takie delikatne rowki, dolinki. Ale mówię, pole w kwadracie, więc to naprawdę nie przeszkadza. Wyrównuje to się potem wszystko. Ja w ogóle wszystkie pola jakieś tylko da, czy są klinowate, czy nie klinowate, staram się je orać, po prostu jakieś trójkątne nawet takie mamy, żeby po prostu w każdego roku było w inną stronę przeorywane, a w inną stronę, a no siejemy, tak jak mówię, cały czas od jednej strony, nie? Bo, bo wiecie, tu już chodzi o ścieżki przejazdowe i tak dalej, więc żeby Michałowi było dobrze pryskać. No, ale mówię, te pola się wtedy wyrównują, równają. Bo, bo co z tego co widzę, co niektórzy jak, jak orają normalnie po długości i mają przykładowo źle ustawiony pług, potem to dobrze nie uprawią i to pole nagle się robi takie pofalowane poprzecznie, nie wiadomo. I potem dziw, dziwne skąd to się bierze, nie? Nie, no to oramy, tak jak widzicie, u mnie teraz głównie filmy pojawiają się ze mną yy, na czarnej ziemi, bo, bo tak jesteśmy umówieni, Michał jest właśnie na łazie, ora chyba przedostatnią działkę yy, na ciężkiej ziemi. Na piachu chyba wszystko jest poorane i została tylko właśnie czarna ziemia, ta, ta najlepsza. Z racji tego, że on ma, wiecie, więcej koni przeliczając na jeden korpus, to on jeździ na te cięższe ziemię, jemu to szybciej po prostu idzie, on jedzie. No a mój Johnny, no i tak to trzeba zorać, i tak trzeba zorać, to jak ja mam tam stać i się ślizgać, bo powiem wam, ten pług jest naprawdę dobrany dobrze do, do, do mocy ciągnika.
Eee, ja nie powiem, że nie, no na łazie ora, też ora, wiadomo, tylko schodzi to troszkę wolniej. A jak e, mam się po prostu, mówię, ślizgać i tam męczyć na czarnej, na, na łazie, to ja jadę na czarną ziemię i, i jeździmy. No tak jak mówię, teraz jeżdżę troszkę wolniej. Tam w pierwszym vlogu z Orkiem wam mówiłem, że jeżdżę osiem na godzinę, teraz jeżdżę z racji, że w poprzek, tak mi fajnie po przełożeniach wychodzi, że jeżdżę e, siedem i pół na godzinę, to pół kilometra, niby mała różnica, ale wiecie, no yy, szpula, szpula troszkę ciągnikiem, a tak jest to delikatniej. No i tak jak ktoś zrobił zbliżenie na pług, no to też ten pług tak nie skacze, no bo on swoje też, no wiecie, przeskakuje, podskakuje, to są wszystkie ee, przeciążenia swoje też ma. Tu akurat powiem wam, że gdzie wyjeżdżali właśnie z Zetorem i wywozili łupki, szczególnie tam przy mostku, przy wjeździe było naprawdę mocno zadeptane i chyba będziemy musieli zrezygnować z wywożenia tych łupek na to pole, tylko na inne, żeby po prostu nie ugniatać cały czas w jednym miejscu ziemi, bo powiem wam, że ciężko tam to było zaorać. Pług troszkę tak nawet wychodził, mimo tego, że on waży z dwie i pół tony, na dłutach jest i tak dalej. Powiem wam, tam gdzie było najbardziej zajeżdżone właśnie przy mostku, to, to było, było właśnie twardo. A ogólnie ciągnik, powiem wam, wygląda jak wygląda, bo ostatnio, przedwczoraj, tak, jak się nie mylę, orałem kawałek, na którym normalnie woda stała, a wiecie, no pasuje tą ziemię, wiem, że woda stoi, nie powinno się, bo się struktura gruzełkowata troszkę niszczy. Ale jak ja nawet tą ziemię, co była pod wodą, troszkę ruszyłem, to jak to na wiosnę mi obeschnie, ja to przeciągnę agregatem i będzie ok. A jak ja bym tego nie ruszył i taką skorupę bym zostawił, to agregatem co najwyżej można by było zęby połamać na tym. Więc też to tam trochę musiałem e, zjeździć. Było, powiem wam, miałem trochę stracha momentami, bo już zaczynałem spodem ciągnika ciągnąć po ziemi. E, ale mówię, jakoś tam się udało, troszkę większe obroty, bo tak jak teraz mam ograniczony ciągnik, nie wiem, czy to będziesz widział. Tutaj e, mogę sobie zaprogramować w komputerze e, na jakich obrotach i mimo tego, że ja gaz e, ręczny daję do końca, czy tam nożny, on osiąga tylko właśnie tysiąc sześćset dwadzieścia obrotów. I na takich obrotach oramy, jest to wystarczające, ciągnik się ani nie męczy, ani nic. Tak jak widzicie, jeszcze tutaj pokaż na, na pasek, jeśli chodzi o wykorzystanie mocy, widzicie? Nie tak ciężko jednakowo, żeby ta moc jednakowo była właśnie na takim polu, bo mówię, bo jedziemy troszkę w poprzek, to jest różnie, ale idzie na takie siedemdziesiąt procent cały czas, zdarza się, że wyskakuje poza tutaj takie kółko, poza ten obręb, to jest... Mamy tutaj taką opcję korzystania z dodatkowej mocy silnika, jak się nie mylę. Zaraz wam powiem, jak to... Tak, to jest włączenie i wyłączenie mocy dodatkowej. Tak tutaj się to nazywa. I to jest właśnie to, czym się tam się pokaże, akurat pewnie teraz nie. Bo jak trzeba, to się nigdy nie pokaże. Tutaj wychodzi poza ten, ten kwadracik, nie? Ale to jest wszystko seryjnie tak zrobione, także...
Pod jednym z naszych filmików e, pojawiło się właśnie pytanie, czy jestem w stanie ustawić ten pług tak, żeby nie jeździć w bruździe. Nie, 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 to nie jest pług on land. To, to, to ten pług musi być w bruździe. Muszę cały czas jechać w bruździe, bo inaczej się go nie da. Mówię, tamte pługi, żeby jeździć obok bruzdy, tak zwane on land się nazywają. To jest kompletnie inna budowa, całkiem inna wieżyczka, inne pługi, można tak powiedzieć, inna budowa pługa, o tak. Więc, więc, a my nie braliśmy takiego, gdyż wiecie, są to naprawdę bardzo duże koszty, jeśli chodzi o, o pług tradycyjny, a on land, po pierwsze. Po drugie, słuchajcie, to tak na rękę jeździć na takim pługu to też nie do końca się da. Już wtedy ta orka nie będzie taka ładna, bo, bo trzeba by było jeździć na nawigacji. W tym ciągniku akurat mamy nawigację, tak jak widzicie, ona jest aktualnie wyłączona. Tu ją mogę włączyć. Eee, ona jest bez autotraka, głównie ją wykorzystuję do odbierania od miedzy po jęczmieniu, na jęczmieniskach. Eee, gdzieś tam się raz trafiło, że nim nawozy siałem, ale to było jeszcze, kurde, chyba z pięć lat temu. O tak wszystko to właśnie mamy na autotraku e, sześćdziesiąt sześć trzydzieści. Mamy sześćdziesiąt sześć trzydzieści na autotraku, no i tamtym głównie takie rzeczy, wiecie, precyzyjne siejemy. Jest to wygoda, no nie mówię, że nie. Jeśli chodzi o nawigację, sam się zastanawiam u siebie na gospodarstwie, żeby to złożyć, bo naprawdę wygoda tam przy sianiu czy przy wszystkim. Tutaj przykładowo Michał w ogóle nie używa żadnych znaczników. Znaczniki ma normalnie pościągane, czy w siewniku do kukurydzy, czy w siewniku zbożowym, gdyż nie ma takiej potrzeby, jeśli jeździ na, na G P S-ie. Aktualnie Fendt jeździ na R T K, John Deere na R T K to tam wiecie, do, do centymetra dokładność. Yy, a jak wykupywaliśmy licencję John Deere'owską, to jeździliśmy na sygnale S F, yy, nie wiem kurde, nie jestem pewien czy S F dwa czy S F trzy. Ale też, też fajnie dawało się z nim siać. Tu mamy normalnie, widzicie, on jeszcze nie złapał zasięgu, trzeba chwilę poczekać, bo tutaj się yy, pisze, że no G P S, no diff. Nie złapał jeszcze zasięgu, bo to antena, trzeba chwilę poczekać, żeby się skonfigurowała. To jest antena I T C jeszcze, jedna z pierwszych, jakie wychodziły. To w ogóle cały zestaw był, był z ciągnikiem. Że ona chwilę potrzebuje, potem złapie zasięg i wiadomo, powiem wam, że jeśli się odbiera od miedzy przykładowo cztery na godzinę, no to ten sygnał S F jeden, który tam ma teoretycznie dokładność do dwudziestu centymetrów, czy tam piętnastu, pewien nie jestem, to by trzeba było specyfikacji dealera się zapytać, ale nie ma za dużej dokładności, przykładowo siać się na nim zboża nie da, ale jeśli chodzi o odbieranie od miedzy i cztery kilometry na godzinę, naprawdę fajnie równo to wychodzi. Na kukurydzy tego nie używam prawie wcale, o widzicie właśnie, włączyło się coś już powoli, jakiś sygnał łapie. Eee, na kukurydzy tego nie używam, bo jak siejemy kukurydzę od G P S-a, no to odbieram, tak fajnie wychodzi, że prawym kołem jadę po rzędzie, a tylne koło od pługa, bo tak mamy ustawione koło podporowe od pługa, że jak idzie koło, tak samo odbiera ostatni korpus.
E, wygodne to jest naprawdę mega wygodne, no, przynajmniej dla mnie. E, więc jeśli ja jadę prawym kołem po rzędzie, to wiem, że tam z prawej strony tego jednego rzęda mi zabiera akurat. Fajnie równo to jest dograne. Także mówię, wracając do pługa, nie, nie, niestety to jest pług tradycyjny, jeździmy normalnie w bruździe, czy Lemkenem, czy, czy tym właśnie Kuhnem. Wszystko jest. Mówię, tam jakieś pytania właśnie. Przez to, że zadajecie pytania, my mamy tematy, o których możemy wam opowiadać, bo tak w pewnym momencie wiadomo, no kiedyś te nasze tematy, ten, to co mówimy sami z siebie, e, może nam po prostu zacząć brakować pomysłów e, na, na to, co wy chcecie usłyszeć. Także każde jakie jest pytanie, no to, to nie ma żadnych, wiecie, tajemnic, jeśli chodzi tam o sprzęty i tak dalej, to, to, to wszystko można...
No to zadawajcie śmiało pytania w komentarzach.
Tak, to, to możemy powiedzieć, no bo wiecie, czy to kurde, jeśli my wam tego nie powiemy, to ktoś inny wam to powie, bo to nie są jakieś rzeczy, tajemnice, nie wiadomo co. Rzecz normalna, a ja sam wyznaję zasadę, kto pyta nie błądzi, sam jak zaczynałem, to, to naprawdę dużo się pytałem. E, bo wiecie, lepiej jak ktoś ci powie coś mądrego i, i to jak tego człowieka posłuchać, niż kurde samemu uczyć się na błędach, zepsuć i być. A wiecie, rolnictwo nie wybacza, to jest cały minimum rok w plecy, czasem przez jakieś błędy, jakie się popełni, można parę lat e, potem coś e, tego żałować, nie? Mogą być to skutki uboczne w polu. I tak samo ja cały czas mówię, że pola nie oszukasz, nie ma czegoś takiego, że ty nie dasz nawozu i ci się urodziło. Dobra, raz, drugi, trzeci nie dasz. Ale przecież ten nawóz, co ty dajesz w ziemi, tak jak mnie uczyli na studiach, on się nigdy w stu procentach, przykładowo teraz, tutaj, nie? Na wiosnę będziemy siali, przyjmujemy jęczmień, Michał posieje tutaj nawóz, uprawimy i tak dalej, wsieje to, rośliny z tego pobierają między jakieś około połowy, połowy do sześćdziesięciu procent chyba z tego co pamiętam, jak się mylę, to mnie poprawcie, bo wiecie, nie wszystko, nie zawsze się na tych studiach tak dobrze słuchało, jak oni mówili. Ale chodzi o to, że stuprocentowo nawóz nie zostaje pobierany przez te rośliny. On po prostu jest w ziemi. Ziemię też orzeźniamy. Więc, yy... więc wiecie, tak jak ktoś mówi, że, że nie dał nawozu przykładowo i, i to mu się urodziło, dobra, nie ma problemu, fajnie, ale tak za trzy lata zobaczysz, że ta kukurydza, czy tam co tam innego będziesz siał, to już tak fajnie kolorowo nie wyjdzie. Pole nie oszukasz, tak jak to mi ktoś kiedyś bardzo mądrze powiedział. To są naprawdę słowa, z których ja, ja korzystam, że, że właśnie, że pola nie oszukasz. Tak się staram też. Co chwilę powiem wam tak, no, no bo każdy się pyta, bo przykładowo dużo osób się pyta, jakie tam odmiany, co dajemy. Słuchajcie, każda, każde gospodarstwo jest inne, każde ziemie są inne. Przykładowo, tak jak ja wiem, no te odmiany, które sieję ja u siebie na gospodarstwie, przyjmę kukurydzę, nie?
Michał sieje u siebie też, no nie powiem, że nie, no powtarzają się, ale te, które ja sieję przykładowo na czarnej ziemi albo na glinie, one się nie, nie nadają się w ogóle na piach, więc taki, wiecie, no tak chcielibyście, żebyśmy wam doradzili, no nie ma problemu, tylko musicie najpierw powiedzieć, jaką macie specyfikację gleb i najważniejsze, znaczy przy doborze nawozów ee, weźcie, zróbcie, znaczy zróbcie próby glebowe. To jest podstawa, to kosztuje trzynaście złotych. To jest podstawą do jakiegokolwiek nawożenia. Wiadomo, nie zbadacie tam e, azotu mineralnego, który znajduje się w, w ziemi, no bo te próbki z azotem to już są rzędu chyba sześćdziesiąt złotych, to to już nie mówię, żeby tak, tak wariować aż, nie? Dlatego polecam, mówię wam, róbcie e, próbki glebowe, bo to jest najważniejsze. Może nawet uda wam się skorzystać z jakiegoś dofinansowania w gminie, bo u mnie na gminie było właśnie coś takiego, że gmina dopłacała chyba jedenaście złotych do próbki, więc próbka mnie kosztowała dwa złote. No i czas, który musiałem poświęcić, żeby to pobrać. Ale i zawozicie to normalnie do stacji chemiczno-badawczej, tam zależy ile tam mają e, pracy, wiadomo, no nie wymagajcie też od nich, żeby oni to wam w dzień, dwa zrobili. Jak wy po żniwach zaraz e, zrobicie próbę i chcecie, żeby jeszcze przed rzepakiem zdążyć, żeby tam, e, mówię, wiedzieć, co macie w tym polu. Nie, nie, to tak nie działa. Teraz jest zima, jest spokój. E, jeśli macie glebę niezamarzniętą, pobierzcie. Tylko proponuję z, na hektarowym kawałku z czterech miejsc, jeśli macie tak, żeby wam zobrazować, z czterech na hektarowy kawałek jest. Jeśli macie hektarowy kawałek, pobieramy z czterech miejsc przykładowo próbkę i z wierzchniej warstwy z jakichś piętnastu do dwudziestu centymetrów i nawet i troszkę, no dobra, te dwadzieścia siedem wam wystarczy. Chodzi o to, to co przewracacie na górę, nie? Następnie, tak jak było mówione, odpowiednia odmiana. Najważniejsze. Taka, żeby na waszych, w waszych warunkach klimatycznych, można to tak nazwać? Tak, bo klimat jest chyba różny troszkę w Polsce, nie wszędzie jest jednakowo tako samo, jednakowo taki sam. Jest wiadomo, roczna suma opadów może być inna, tak jak mówię, gleby inne, e, temperatury i tak dalej, i tak dalej. No i terminy siewów też, też, też inaczej to wygląda. My tutaj na Podkarpaciu e, jakoś e, nie zaczynamy pierwsi siewów. Najszybciej, z tego co się dobrze orientuję, to Śląsk chyba jeden z pierwszych rejonów Polski, który zaczyna wiosenne siewy. I tak samo jest i ze żniwami, no powiem wam, najgorzej jak się pojawiają właśnie filmiki na YouTube, jak tam ludzie już koszą, już coś robią, a u nas cholera jeszcze, jeszcze zielone, jeszcze trzeba tydzień, dwa czekać, no i tak <laughs> gniecie troszkę w dołku, bo już by człowiek Kubusia zapalił, już by coś pojechał kosić, nie? Bo Kubuś przygotowany, czyli Lexion, e, Kubuś stoi przygotowany, gotowy, kurde, a to jeszcze zielone jeszcze nas trzyma.
Także tak to, tak to wygląda. No mówię, w razie czego zapytajcie pod spodem, co będę mógł, to będę powiedział. Omnibusem nie jestem, dlatego też jeśli coś powiedziałem źle na chwilę obecną, poprawcie mnie, bo człowiek się uczy całe życie. Nie można, jeszcze się nie zdarzyło tego tak, żeby ktoś wszystko wiedział i wszystko robił idealnie. Także jeszcze raz życzymy wam wszyscy, tak samo jak i Czester, tak samo jak i ja i, i cała nasza ekipa, e, życzymy wam wesołych świąt, e, żebyście je spędzili pomimo tych obostrzeń e, w gronie najbliższych, a każdy kolejny rok e, e, i, i zbiory kolejne, żeby naprawdę były u was jak największe i żebyście jak najbardziej byli z tego wszystkiego zadowoleni. No i oczywiście życzę wam nowych maszyn, nie? Bo, bo, bo wiadomo, na nowych maszynach dużo lepiej się robi niż na starszych.
Muszę przyznać, że już e, nagraliśmy, no co prawda niedużo tych vlogów, ale już kilka się pokazało. No i tam w zapasie trochę jeszcze nagranych mam e, i muszę przyznać, że już e, po tych vlogach trochę przyzwyczailiśmy się do tej kamery, nie ma, nie mamy już takiej tremy e, za bardzo właśnie, żeby rozmawiać i tutaj...
No, na początku było strasznie, wam powiem. Zrobiliśmy jednego testowego, którego żeby zobaczyć w ogóle, jak to będzie wyglądało. Ale no dobra nam to wyszło, nie? Bo potem żeśmy się już poprawili.
Tak, bo wiedzieliśmy co, jak, w jaki sposób e, rozmawiać. E,
Tak, już nawet na, kamera na drodze mi nie przeszkadza. A powiem wam, pierwszy raz wtedy, co jechałem kombajnem, taki trochę byłem jeszcze zestresowany, nie? Ale teraz nie, już podchodzimy do tego na luzie.
no, a tutaj właśnie i to szczególnie po Rafale widać, e, co do tego, że już całkowicie na luzie podchodzi do tego i...
A taki niby nieśmiały.
To, a taki niby nieśmiały Rafałek jest.
<laughs>
No, także ten, jeżeli byście chcieli, może kiedyś po prostu zrobimy takiego making offa e, z naszych początków, ja, jak wyglądały nasze e, początkowe te vlogi właśnie tam, bo wiadomo, tutaj ja to jak montuję, to staram się, żeby to jak najlepiej tam wyszło, no nie?
Tak.
E, a jest dużo...
Ale jak dostaniesz taki materiał, to czasem nie wiadomo, co to z tego <laughs> zrobić.
Dokładnie i są, mam e, dużo trochę takich ujęć po prostu śmiesznych e, nagranych i pomyślałem, może kiedyś po prostu wstawimy takiego making offa, jeżeli byście chcieli.
Tak jest, tak jest. Także łapkujcie, oglądajcie. John Deere jest lepszy niż Fendt.
Nie słyszałeś, Michał, tego.
<laughs> Na razie, cześć.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.